Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy racuchy z cukinii i płatków owsianych. Potrzebować będziemy jedną cukinię, pół czerwonej papryki, jeden ząbek czosnku, zielona pietruszka według uznania, szklankę płatków owsianych. Płatki owsiane zmiksuję. Ja mam taki gadżet. W takim gadżecie na mąkę. Możemy to zrobić w młynku do kawy. Jedno jajko surowe, dwa jajka ugotowane. Doprawimy solą i pieprzem. Teraz rozdrabniam cukinię, paprykę, czosnek oraz płatki owsiane i jajka. Składniki już mam rozdrobnione, płatki zmiksowane. Dodaję jajko, dodaję cukinię startą o drobnych oczkach, dodaję paprykę z czosnkiem, pokrojone jajka. Jajka kroiłam na mojej tej ręcznej krajacznicy, zieloną pietruszkę i doprawiamy, tak jak wspominałam, solą i pieprzem. Doprawiamy według własnego smaku. Kładziemy niewielkie porcje na rozgrzany tłuszcz na patelni. Już rozgrzewam tłuszcz. Tak, mam przygotowane. Gdyby okazało się, że masa jest zbyt gęsta, dokładamy jedno jajko, a jeżeli zbyt rzadka, dodajemy zmiksowanych płatków. I teraz kładziemy niewielkie porcje na rozgrzany tłuszcz i formujemy racuchy. Takie nadajemy kształt. Nie za dużo tego ciasta dajemy, tej masy, i formujemy na rozgrzanym tłuszczu smażymy.
Możemy też upiec w piekarniku, a możemy usmażyć, tak jak ja, na patelni. Smażymy z jednej i z drugiej strony. Tak to wygląda i smażymy na złoty kolor. I tak oto racuchy <clears throat> z cukinii i płatków owsianych mamy usmażone. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę i kładziemy następną porcję. I tak do skończenia składników. Racuchy z cukinii i płatków owsianych.